Siemanko, dzisiaj będziemy nagrywać otwieranie kart. Tu mamy moje karty, takie nie najlepsze, tylko ostatnio. Pierwszy mój odcinek będziemy na razie, więc przechodzimy do paczki, zaczniemy może od tej. I co tu mamy? Uuu, Shaqiri. Taka piękna karta, to żółek. Popatrzcie. Shaqiri to żółek, piękna karta. Raz. I oto nasz top żółek Shaqiri. Później będą kody pokazywane. A teraz idziemy kolejna. Double Trouble. Antonio. I to Włochy. To powtóreczka. Shaqiri też była powtórka. Znam niektóre karty. I bazówki. Jedna bazówka. Druga, trzecia i czwarta. Teraz otwieramy następną paczuszkę, paczkę. Balta. Bazówka. Bazóweczka. Powtóreczka. Też powtórka. Takie karty. Powtóreczka i powtóreczka. Dobrze. Następną otwieramy paczkę. Tylko dwie na razie. Te powtóreczki, jak wiecie, będziemy robić album powtóreczek. I tak. Bazówka. Bazówka. Game Changer. Jarmolenko. Powtóreczka znów. Wow, Eleven Francja. To nie jest jeszcze nasza powtórka. I Matuidi chyba też nie jest moją powtórką. A Hummels już wiecie, chyba tak. I ostatnia paczka. Czy będzie ona trafna? Zobaczymy. Rosja. Nie, powtórka. Bazówka. Powtóreczka. I powtórka.
Tu jest jedna powtóreczka, a to nie wiem, czy powtórka. No i teraz będą kody pokazywane. Kod na dobre truble Marek Hamsik będzie tak. Kolejny kod to Ivan Perisic, Chorwacja. Kolejny kod to to Shaqiri to Następny kod to Dobre Truble Włochy. Następny kod w ramce ustawienia. A i chyba ostatni kod, zaraz zobaczymy. Yy, Jarmolenko. Game Changer. Tutaj tylko najlepsze karty pokazuję. Dobra, jeszcze mamy dwie tu karty chyba, tylko dwie. Yy, Team logo. Nie jest. To kod jest taki. Ekspert. Rumunia. Kolejny kod. I jak chcecie, to pokażę wam jeszcze dzisiaj kody innych kart. Kody te karty będą pierwsze. Limited Edition Łukasz Fabiański. Taki macie kod do niego. No i Limited Edition Shaqiri. Jeszcze pokażę wam. Jak mam, będziemy mieli czas. Tak. Wow. I Limited Edition Shaqiri ma tak. Więc do zobaczenia.